Dzisiaj jeszcze mniejsza frekwencja jak ostatnio, ale taki jakiś okres jest może trudny. Zawsze znajdziemy usprawiedliwienie do tego, dlaczego nie przyszli ludzie, ale naprawdę to jak gdyby, bym powiedział, był większy jakiś związek, czy czuli po prostu potrzebę, no to by byli. Mnie martwi brak urzędników, czyli konkretnie przedstawiciela Urzędu Miasta. Jest trzech burmistrzów i to jest niepokojące, że burmistrz proszony nie wyznacza na swoje miejsce jednego z dwóch zastępców, względnie bezpośredniego kierownika, który się zajmuje rozliczeniem i dotawaniem naszego klubu, nie mówiąc o czwartej osobie, jakim jest kierownik promocji. To jest skandal. Po prostu w tym miejscu w siedzimy bez gospodarza. No. Kolejną sprawą urzędniczą niepokojącą to jest również brak przedstawiciela. Ja oczywiście zastrzegam się, że przyjmuję w dobrej wierze, że wszyscy zostali zaproszeni. Bo jeżeli się nie okazało, że nie byli zaproszeni, to moje słowa wycofuję. Bo to byłyby słowa obraźliwe i nieprawdziwe.
Są zaproszeni na liście.
Drugą osobą z urzędu, która tutaj powinna być, to jest pani dyrektor MOSiR-u. Również pozyskała w ostatnim czasie zastępcę dyrektora MOSiR-u, a więc rozwinęli się na stanowiskach kierowniczych, a tutaj po prostu nie ma. A MOSiR jest tak jak ten sponsor tytularny, jest też sponsorem prawie że tytularnym obiektu, w który korzystamy. I bez, ja na przykład dzisiaj miałem przygotowane kilka uwag do MOSiR-u jako do administratora obiektów sportowych, bo klub sportowy, który gra na obiektach miejskich, administrowany przez miasto i utrzymany przez miasto, może nie grać na tych obiektach z uwagi na to, że ten obiekt pomału odstaje od przyzwoitych wymagań, nie tylko licencyjnych, ale wymagań po prostu zagospodarowania terenu na imprezy masowe. No nie można już dzisiaj w XXI wieku mieć obiektu, który nie ma toalet. No proszę sobie wyobrazić. To są rzeczy, jakakolwiek bym powiedział, nie mówię o kontroli tam sanepidu i innych organów, a to jest już urągające na dzisiaj. Poza tym ten obiekt po prostu jeszcze ma kilka innych niedomagań. Tłumaczenie się, że pieniądze miały być tamtego roku na remont, że projekt nie chwycił, że przepadły. Trzeba robić wysiłki w celu działania, aby ten obiekt spełniał. To nie jest robienie dla piłki nożnej i łaski dla BKS-u, to jest robienie obiektu miejskiego na standard miejski. Ja jeździłem po dziesiątkach obiektów w Polsce klubów ligowych i większość z tych klubów prowadzone są przez MOSiR-y. I te MOSiR-y udostępniają na podstawie umowy obiekty, ale te obiekty są tak udostępnione, że wchodzący klub sportowy na mecz ma go udostępniony na 2 godziny przed meczem Z przygotowanymi szatniami, liniami, bramkami, wszystkimi eleganckimi rzeczami, łącznie z dobrze funkcjonującym nagłośnieniem obiektu i innymi rzeczami, nie mówiąc o tych właśnie wspomnianych na wstępie toaletach i tak dalej. To wszystko należy do gospodarza obiektu, do administratora. A klub czasami ponosi tego konsekwencje. I dlatego też mi tutaj brakuje bardzo poważnie pani dyrektor, tutaj zastępczyni i sprawę te po prostu. Jeżeli mówię, klub ma uwagi na współpracę z MOSiR-em, trzeba doprowadzić do tak zwanego spotkania u gospodarza miasta i tę sprawę, jak to się mówi, jeszcze raz omówić, bo ja jednocześnie reprezentuję Komisję Licencyjną Małopolskiego Związku Piłki Nożnej. I stwierdzam na dzień dzisiejszy, że gdybym nie miał sentymentu dla BKS-u, to utrzymanie tej licencji w warunkach Bochni byłoby co najmniej warunkowe albo niemożliwe. Dlatego te uwagi po prostu, które mam, przyjdą do klubu i do MOSiR-u w formie pisemnej jako zadanie na 3 miesiące do końca lipca, żeby je przygotować. <clears throat> A następna komisja licencyjna niedługo, zaraz będzie w czerwcu, podejmowała nowe decyzje licencyjne. I czasu niewiele jest, naprawdę.
Moim zdaniem BKS jako klub Bochni, zasłużony klub Bochni, z jakąś rangą, powinien mieć zebranie z prawdziwego zdarzenia. To nie może być tak, że zbieramy się w kilku i to, co my się nawzajem będziemy przekonywać. Dlatego wnioskowałbym, żeby to zebranie, no nie wiem, jak z punktu tam prawnego, tak, zawiesić, przerwać i dołożyć zarząd i my wszyscy dołożyć starań, przenieść to na inny termin, drugą część tego zebrania na inny termin, żeby to były jakieś władze, które mogą podjąć jakąś decyzję. To, o czym Wiesiek mówił, nie chcę się powtarzać. Bo powiedzmy sobie szczerze, no to jest wstyd. No. To jest wstyd, żeby na takie zebranie jeden, jedyny klub po tylu latach, tam nie wiem kiedy tam był trzeci, ja 35 lat mieszkam, to nie było. Pierwszy raz jesteśmy w trzeciej lidze przez te 35 i żeby tu nie przyszedł burmistrz, żeby nie przyszła dyrektorka MOSiR-u. My ich musimy zmusić do tego, żeby oni tu przyszli. Nie będziemy sami siebie przekonywać.
No faktycznie te boisko sportowe jest w tej chwili, no mnie się tak wydaje, że no bardzo zaniedbane. No tam zrobiono tylko te parę krzesełek Następne tam wyburzono i nic jeszcze więcej nie zrobiono. No uważam, że co roku jakaś tam dotacja powinna być z urzędu na modernizację tego stadionu. Bo tak to później stanie się klepiskiem. No a to, że nie ma ubikacji, no to już ja sobie nie wyobrażam. Gdziekolwiek my gdzieśkolwiek byli, są takie piękne stadiony w tej chwili w małych miejscowościach. Aż tego, a u nas w tej chwili to pod tym kątem, jak sobie pamiętam, jak świętej pamięci Foszcz zrobił te obramowanie, bo była cała ta parkan to był drewniany, gdzie wszędzie były dziury w tej chwili, bo deskę wyłamał i patrzył się, bo nie chciał zapłacić za bilet. No jest w tej chwili to zrobione, jeszcze świętej pamięci Foszcz zrobił to ogrodzenie i więcej nic nie jest zrobione.
Do zarządu tutaj jest taka prośba, żeby dokładnie rozeznać. No nie ma tutaj pani dyrektor MOSiR-u, bo ona wcześniej tam już nadpomniała, prawda, że ona uzyskała środki unijne na przykład na tą bieżnię, która gdzieś tam kiedyś miała powstać, a tej bieżni nie wiem, czy na razie jeszcze, czy w planach, czy coś, czy ktoś. Są teraz to w modzie szukanie takich tych, robienie projektów, dość takich na szkolenie młodzieży, ewentualnie na wszelkiego rodzaju jakieś, no nawet i modernizację stadionów, czy w takim sensie, jak nam będzie potrzeba, jak już tutaj kolega Wiesiek powiedział, że dużo pracy tam trzeba włożyć, żeby to wszystko już nie było powiedziane.
To się mogło starać tylko urzędy.
Na pewno nie mogę się z tym zgodzić, bo ja przecież piszę wnioski na środki zewnętrzne w starostwie, w szczególności na drogi i szkoły. I są projekty. To fakt, że dla miast jest dużo trudniej niż dla wsi, ale są na modernizację stadionów. Nawet totalizatora sportowego można uzyskać dotację, niekoniecznie te 80%, ale kilkadziesiąt, plus wkład własny i zrobić z tego jakąś składankę i wtedy w ten wniosek wpisać rzeczywiście, czy te toalety i bieżnie, połączyć to jakoś jako całą funkcjonalność. Ja Państwu powiem tylko tyle, że przecież w regulaminie utrzymania czystości w mieście, sam, który został przyjęty przez Radę Miasta, jest wyraźnie określone, ile powinno być toalet na imprezy masowe. I ja niestety stwierdzam, że to nie jest spełniane i realizowane przez miasto to, co pisze w ich własnym regulaminie. No to jest po prostu, szanowni Państwo, kuriozum, jaka jest sytuacja. Natomiast rzeczywiście, no, ja powiem, że osobiście mi się ten stadion nie podoba, jeżeli chodzi o kwestię zarówno zaplecza, jak i wyglądu, bo tam nie było, tak jak Państwo mówiliście, praktycznie przez 40 lat nic nie było tam robione, nic, kompletnie. I mi jest naprawdę wstyd, bo ja mówię, to nie jest nasze zadanie, ale my w Łapanowie na przykład sala, boisko Orlik, za przeproszeniem na takim zadupiu jest zrobione, a w mieście, centrum miasta tego po prostu brakuje.
Tak, wszystko tak.
Natomiast no, ja tylko powiem, że bardzo mi się nie podoba to, że rzeczywiście nikogo tu nie ma ani z miasta, z pana burmistrza, w szczególności pani dyrektor MOSiR-u.
Tak.
To nie jest prawda, że pani dyrektor nie pozyskuje pewnych, znaczy nie, kwestia nie pobiera pewnych środków za Ja powiem państwu, że pani dyrektor MOSiR-u zażądała na przykład od nas opłat za korzystanie z bieżni przez młodzież i na tej podstawie zostało podpisane porozumienie, gdzie ona za darmo ma swoje treningi w naszych budynkach szkolnych, gdzie cały czas je modernizujemy i dostosowujemy, tak jak sala pierwszego i drugiego.
A pobiera. Wiele,
Ona nie płaci za to. Dlaczego? Bo mamy rozliczenie za korzystanie z bieżni przez młodzież. Ona wyliczyła, że 10 zł za godzinę korzystania z bieżni nam pobiera.
której nie ma praktycznie.
I mamy rozliczenie między sobą umową tych kosztów. A my po prostu ona jest na tej sali, nie pobieramy od niej w rozliczeniu za bieżnię, inwestujemy te pieniądze w modernizację sali, a pytanie, a ona inwestuje te pieniądze, które by u nas miała zapłacić za tę salę, czy inwestuje w bieżnię? No to jest pytanie do pani dyrektor, czy rzeczywiście tak robi, czy nie. Ja państwu mówię, że taka umowa funkcjonuje pomiędzy powiatem a MOSiR-em. To tyle.